Opuszczam Desaloniki i udaję się do miasta o nazwie Pella. Miasto to od Desaloniki dzieli niecała godzina drogi. Pella to teraz mała wioska rozciągająca się na obszarze 3 km² i licząca około 2,5 tysiąca mieszkańców. Jednak nie teraźniejszość w tym mieście jest powodem mojej wizyty. Jest to historia tego miejsca. To właśnie Pella była niegdyś stolicą Wielkiego Państwa Macedońskiego. Państwa, które urosło do niebotycznych rozmiarów pod władami Aleksandra III, znanego większości jako Aleksander Wielki, pogromca Persów. Zaczynając dowodzić państwem w wieku 18 lat i umierając w wieku 32 w mieście Babilon, Aleksander Wielki jest ojcem wielu wielkich osiągnięć. Jego armia z falangami ciężkiej piechoty wyposażonymi w 5-metrowe włócznie oraz wojskami ciężkiej konnicy jest do dziś podziwiana jako jedna z najpotężniejszych armii świata. Sam Aleksander Wielki zostawił po sobie nie tylko spuściznę wojenną. Znany jest w Grecji jako władca tolerancyjny, ceniący sobie różnorodność etniczną i kulturową. Nie plądrował on bowiem podbitych obszarów, nie narzucał im kultury i religii greckiej, ale raczej tworzył synergię z lokalnymi porządkami. Grecy mawiają, że przez tą synergię kultura Grecji mogła rozlać się na basen Morza Śródziemnego, tworząc kulturę nazywaną jako hellenistyczną. Pella to miejsce, gdzie możemy zobaczyć muzeum archeologiczne oraz miejsce wykopalisk. Obydwa planuję odwiedzić. Jestem w Pella, stolicy byłego państwa macedońskiego, wielkiego państwa macedońskiego. Pella jest zlokalizowana około 40 km od Desaloniki. Tutaj znajduje się wykopalisko archeologiczne, do którego pójdziemy, a za mną muzeum. Zapraszam serdecznie. Bilet kosztuje 8 euro. Bilet obejmuje wejście do muzeum i na stanowisko archeologiczne. Jak wchodzicie, po lewej stronie znajduje się kawiarnia i sklep z pamiątkami. Natomiast po prawej jest sala, gdzie możecie obejrzeć krótki film na temat historii miasta Pella. A tutaj jest kierunek zwiedzania głównego, gdzie możecie pójść i zobaczyć różne rzeczy, wykopaliska właśnie z tego miejsca. Tu są toalety, ale jest taka sala, w której jest puszczany film o Pella. Film trwa 7 minut i od tego filmu zdecydowanie polecam Wam, żeby rozpocząć w ogóle zwiedzanie.
Καλώς ήρθατε στον αρχαιολογικό χώρο της Πέλλας, την πρωτεύουσα της αρχαίας Μακεδονίας.
Wytłumaczone jest wszystko, jeżeli chodzi o historię tego miasta, jeżeli chodzi o religię, handel, jak było usytuowane, jak blisko było morze i dlatego przeniesiono tą stolicę do Pella, a z biegiem lat, zobaczcie, morze się cofnęło i cofnęło się aż do 25-23 km odległość.
Η Πέλλα ιδρύθηκε από τον βασιλιά προσβάσεις από τη γη και τη θάλασσα. Με το πέρασμα των χρόνων, οι προσχώσεις των ποταμών απομάκρυναν τη θάλασσα. Οι ακτές του φλοιανικού κόλπου απέχουν σήμερα 23 χιλιόμετρα από τη φύση. Η νέα πρωτεύουσα βρισκόταν η νεκροταφεία της.
Tu mieściła się ta część archeologiczna, tu mieścił się pałac cesarza, a tu w prostej linii był port.
Ένα πολεοδομικό σχέδιο που είναι από τα πλέον αναπτυγμένα της αρχαιότητας και μπορεί να αποκατασταθεί σχεδόν στο Τα οικοδομικά τετράποδα είναι ορθογώνια και χωρίζονται από μέτρων.
No i tutaj w centralnej części Agora, czyli rynek. Natomiast całe miasto, zobaczcie, jakie było wielkie.
Ήταν πλην με λίθινο.
Zwiedzam sobie muzeum, powiem wam szczerze, że jest naprawdę imponujące. Bardzo dużo tutaj jest różnego rodzaju eksponatów. Ładnie jest to wszystko opisane. Moja rada jest taka, że zdecydowanie polecam wam od tego muzeum rozpocząć w ogóle zwiedzanie w Pelle. Czyli jeżeli przyjedziecie, to ja bym wam radził pierwsze co zrobicie, to pojechać do tego muzeum, zobaczyć film, zorientować się, poczytać sobie tutaj to zwiedzić, a potem pojechać na plac archeologiczny, który dodatkowo pokaże wam to, co już wiecie i co to już rozumiecie bardziej, znając teorię tego miejsca. Całe muzeum to pierwsze piętro, na którym ja się znajduję, i drugie piętro, które jest tutaj, kierunek zwiedzania w tą stronę, obejście i schodami na górę. Wyszedłem z muzeum i przyjechałem na miejsce wykopalisk archeologicznych, gdzie znajduje się agora. Wejście jest za mną. Chodźmy i zobaczymy, co tutaj możemy znaleźć. Tutaj mamy główną ulicę, po której idę. I ta ulica łączyła Agorę, czyli rynek, z pałacem cesarskim, który się tam znajdował dalej jakieś 500 metrów ponad w tamtym kierunku, i port, morze tutaj, które w czasach, kiedy Pella była stolicą, było tuż przy Pelli. Znajdowało się zaraz tutaj obok. Po mojej prawej stronie Agora. Zobaczcie, Agora to miejsce, gdzie funkcjonował rynek, gdzie spotykało się, po prostu gdzie tętniło życie. To jest takie centralne miejsce całego kompleksu. My teraz widzimy tutaj te małe wykopaliska. Natomiast całe Pelle było o wiele większe. Obejmowało obszar aż do miasta obecnego i te tereny tutaj po lewej i po prawej stronie za murami miasta chowano zmarłych. Cmentarze znajdowały się na zewnątrz, a całość była położona na takim zboczu. Tu jest lekkie zbocze, które przechodzi od strony północnej w południe. W związku z tym system kanalizacyjny, który tutaj funkcjonował, był oparty właśnie na tej sile grawitacji. Wszystko spływało do morza. Funkcjonowały takie żłobienia. Być może uda mi się znaleźć takie żłobienie, to wam pokażę. Natomiast Tu jest studnia. Zobaczcie tutaj agora z innej perspektywy, a ja zwracam uwagę na te kolumny. Styl doryncki. Pamiętacie pewnie z lekcji historii w liceum, że był styl joński, koryncki i dorycki. Dorycki ten najbardziej surowy, który tutaj mamy. Koryncki ten najbardziej fantazyjny, z największą ilością różnego rodzaju ornamentów. Po lewej mamy agorę, a po prawej znajdowały się domy najbogatszych rodów. Znajdowały się tutaj. Pierwszy tutaj, drugi tutaj. I widzimy mozaiki. A po co te mozaiki? Te mozaiki były częścią dziedzińca. No tak naprawdę nie było nad taką mozaiką dachu. To był dziedziniec. Tutaj mamy przedstawioną mozaikę przedstawiającą sceny z polowania. Co ciekawe, tu w prawym górnym rogu, nie wiem czy to widać dobrze, tu jest podpis. Podpisał się tutaj Gnosis, który zrobił tą mozaikę. To jest jeden z pierwszych takich podpisów na mozaikach, gdzie artysta rzeczywiście mówi, że to ja zrobiłem i to jest moje dzieło. A same mozaiki były robione takim dosyć innowacyjnym stylem. Te kamyczki są takie owalne z każdej strony. Zobaczcie, zrobię lekkie przybliżenie. Miało dawać efekt trójwymiarowości i dynamiki. A tutaj kolejna z mozaik dziedzińcowych przedstawiająca scenę porwania Helen przez Tezeusa. Te postaci mają puste miejsca tam, gdzie oczy się znajdują. Podejrzewa się, że były tam po prostu drogocenne kamienie, a ze względu na to, że to miejsce było grabione, to po prostu te kamienie ukradziono. W ogóle to miejsce było dosyć mocno grabione, a odkryte jest dopiero w 1960 roku, gdzie rozpoczęły się pierwsze prace wykopaliskowe. Natomiast pełną parą ruszyły w 2002 roku, kiedy to miejsce dostało grant europejski i od 2002 do 2015 prace naprawdę ruszyły pełnym kopytem, w związku z tym to miejsce jest dostępne. Pałac Cesarza jest w tym momencie znajdujący się w tamtej części. Jak pamiętamy, centralną drogą jest ta równoległa koło mnie. W tamtą stronę prosto jest Pałac Cesarza. Jest w tym momencie odkopywany, w tym momencie trwają prace i będzie dostępny dla zwiedzających już za rok. A tutaj jedna z kolumn takiego dziedzińca głównego. I tak, żeby wam to dobrze zobrazować, jak tu był ten dom, Prawda? To tu były te kolumny, które go podpierały. A jak zobaczymy z góry, to był dziedziniec, gdzie znajdowała się ta mozaika, a tu znajdowało się pomieszczenia mieszkalne. Tu wokoło wejście główne z kolumnami, tak, podpierającymi właśnie takimi kolumnami w stylu doryckim. Po mojej prawej te najbogatsze domy. Tutaj zostawiam Agorę. Im dalej od Agory, od centrum, tym tańsze mieszkania, tym biedniejsi ludzie mieszkali. To w sumie całkiem zrozumiałe. A tutaj mieściły się łaźnie. Mieściły się łaźnie ludzi, którzy po prostu chcieli się zrelaksować. To były takie tureckie łaźnie, greckie łaźnie parowe, gdzie można było pomoczyć stopy, pomoczyć się w jakimś takim ciepłym źródle i po prostu porozmawiać, podyskutować. Więc taka rozrywka tutaj się mieściła. Czyli tutaj te łaźnie, tu ta prosta droga, agora, pałac cesarza i cała historia Macedonii znajdująca się w muzeum dokładnie w tym kierunku. Kończę swoją wycieczkę do miasta Pella. Bardzo fajne miasto na tym archeologicznym miejscu. Nie ma za dużo wodotrysków, natomiast jak pójdziecie najpierw do muzeum, zobaczycie tą całą historię, dowiecie się więcej, jak to miasto wyglądało wcześniej, jakie były plany i dopiero potem tu przyjdziecie i zobaczycie te wykopaliska. Porozmawiacie też z panią, która jest bardzo miła, bardzo dużo może wam powiedzieć. To wydaje mi się, że docenicie to miejsce. Dzięki, cześć.